Cześć, z tej strony Barteq. Nagrywamy dzisiaj Call of Duty 4 Modern Warfare. Tak jak w ostatnim filmie mówiłem, jak dobijecie mniej więcej 4 albo 2 łapki w górę, to będzie kolejny film. Więc spełniliście moją prośbę, to ja nagram kolejny odcinek. Dobrze, to teraz jest misja Charlie, nie surfuj. Dobrze, to jedziemy z koksem. Ciekawe, czy mi się uda. Będę z Marines. Sierżant Paul Jackson. Michael Jackson. <laughs> O, ile tu jest lotniskowców, ile tu śmigłowców. Ło. Ile tego tu jest. Ja. Aha, musi... O! Tego gościa muszę zlikwidować. Dobra, to ja to pomijam. Lecimy z moim przyjacielem w śmigłowcu. O, mam już tutaj karabinek, taki fajny. Ło, ale fajnie to widać. Dobra, mam też pistolet, taki fajny. Tam ludzie strzelają. Nie wiem, czy go trafiłem. O, tu tego... Dostał. Widziałem, jak spadał. Dostał. I co to tutaj się dzieje? Jaka akcja? Lądujemy. Jak w Wietnamie normalnie. Widzę śmietniki. Dobra. Zjeżdżamy. Go, go, go. Tak jak mój przyjaciel mówi. I biegniemy z PiS-em, PAS i Gombert, jak się nie mylę. No, Gombert. Mamy tutaj takie drzwi, są jakieś samochody. Patrzcie na to. Ogłuszeni. A ja sobie skaczę po samochodach. Vasquez. Vasquez. O kurczę, nie, zaraz to wybuchnie. O. Gin, gin. Uuu. Co ja widzę? Gin.
I teraz co się tu stanie? Ja tam wrzucę granat jakby co. To tam też byli? O nie. Ja się nie godziłem na takie rzeczy. Ale... O nie, on ma tą strzelbę. I nie ma już strzelby. Widzicie? Ja jestem mistrzem tej gry. Dobra. To idzie. O! Więcej strzelb, więc... Czy ja widzę to, co widzę? Nie, ja muszę... O, to było takie piękne. Idziemy. Jezu! Prawie bym zginął! Prawie bym zginął. <laughs> Co to było? Ja sobie tych dwóch zabijam, a tu taki se przy... Tak, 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 tak. Granat! Dobra, oni nie żyją. O. Pobawić się w snajpera? A dobra, nie, biorę swoją... Gdzie ona jest? Biorę moje ulubione. Teraz wrzucę im tam flesza. Jest do walki w pomieszczeniach. Po mistrzowsku. On ma to samo. O, idzie. Dobra. To biegniemy dalej. Tutaj, o, samoloty. To był chyba F-16 albo F-18. Jak się ktoś zna. To biegniemy. Kurczę, myślałem, że... Bo to są czasami niekiedy takie bugi. Na takiej jednej misji, jak wam pokażę może w następnym odcinku. Ale to musicie dobić 5 albo 6 łapek w górę. To pokażę wam pewnego buga, że w jednej misji, to jest chyba świnia bojowa, tak się nazywa ta misja, można wejść na czołgę M4A1 Abrams, albo jakoś tak to.
I można się nim nie tyle przejechać, że się nim prowadzi, tylko że się na nim stoi, a on sobie jedzie. No i bardzo fajny bug. Znaczy nie fajny, bo jest się wystawiony na ostrzał. Ale satysfakcja duża. Jezu, ja już swoje... Jezu, ale tutaj... Ale dostał. O, tu można wejść do góry. Dobrze, co tutaj było? A nie, on ma mało amunicji w tym. A, do bani. Czy z tego da się skorzystać? Kurczę, no wciskam F i nie działa. O nie, ta... Naprawdę? Naprawdę? Lewitować, no. Tak. Ludzie potrafią lewitować, no szczególnie zmarli. Nie, to jest bardzo prawdopodobne. Tak, bo dobrze, to idziemy dalej. O, ktoś tam strzelił do mnie. Pff, wskoczyłem na gościa. Ja wskoczyłem na niego, a on mnie odepchnął z prędkością... Z prędkością światła. Jezu! <laughs> Zabiłem go przez takie coś! Co to jest? Ile tu granat? Ile to jest bugów, kurczę. Głowa w tym. To jest bardzo możliwe. Wszystko jest bardzo możliwe. Nie, ja wolę iść ze swoją strzelbą. Biegniemy. Let's move. Ja tam wrzucę granat. Dla pewności. Dobrze, to idziemy do środka. To jest w ogóle mapka na wieloosobowym, podobna do tego. Wszystko tu jest na tej mapce, tam jest wszystko pozmieniane. I szczerze, tamto mi się wydaje lepsze.
Dobrze. Sue. Witaj, Sue. Witaj, odsuń się. Ojeda. No i tak, wysadź mnie jeszcze. Tutaj jest na przykład dziura, że można przejść tam do toalet. Tutaj jest w ogóle... Tutaj jest dziura w dachu. Wrzucę ci tam granat. Tss, jak ja mogłem go nie zauważyć? Dobrze. Chwila ciszy była. No myślałeś, że się przede mną ukryjesz. To źle myślałeś. No, tu mam od razu... O, wiedziałem! Tu było za cicho. Tu było za cicho. Wiedziałem, że coś takiego się stanie. Jezu, granat! No nie! <laughs> Wybuchłem się granatem. Jaki ja jestem mądry. Gin. Tak! Nie trafił mnie. To dobrze nawet. Czy tu? Gin. Dobiłem go. Jezu, ale mnie wystraszył. Boże, co się dzieje? No czemu oni do mnie strzelają? Ja nie chcę. No, człowieku, nie strzelaj do mnie.
Idziemy dalej. Tutaj coś tam pukało. O, widzę cię. O, co? O! Okej, jest wszystko czyste. Pokój cleared. Idziemy z moim W1200. O! Uuu. W multiplayerze tutaj są toalety.
All in Marines. Stay frosty.
Tutaj w ogóle jest zmieniony układ pomieszczeń. Mistrz snajpera. Teraz to będę koksem. O! Coś tam wybuchło. No dobra, tego to tam powiedzmy, że zjem za pierwszym razem. Wystrzelił, a pocisk nadal został. Co to? O.
Watch your six, devil dog.
Z Blumelem zawsze na przodzie. Także wrzucam flesza. Sam się oślepiłem, no ja jestem mądry. Ale fajny! Też takiego chcę. Czemu nie mogę tu wyjść? Nie fair. Zniszczę obrazy, o proszę. Jestem zły. Dobrze. Zrób to.
Just do it. O, patrzcie. Patrzcie, co się da zrobić. Proszę.
It's out of loop. Broadcast is recorded.
Widzicie?
Score one for military intelligence.
To jestem.
Got something better
Rozwalam telewizory.
Marines, rally up. Got a new assignment. Let's go.
No więc to by było na tyle z dzisiejszego odcinka. Pamiętajcie, dobijcie od 5 do 6 łapek w górę pod filmem. Cześć, na razie, do zobaczenia.